Dzięki sprzyjającej pogodzie turyści szybciej niż zazwyczaj zjeżdżają w Bieszczady. 2000 motocyklistów z całego regionu na inauguracji sezonu w Rzeszowie. Żubry wróciły do Doliny Górnego Sanu. Grzegorz Boratyn, witam i zapraszam na aktualności. Rzym 16, Madryt 17, a Rzeszów 24 stopnie. Taka była pierwsza niedziela kwietnia na Podkarpaciu. Nic dziwnego, że kto tylko mógł, wyruszał na wiosenne wycieczki. Nad Rzeszowskim Zalewem widać już było plażowiczów, w górach też nie brakowało turystów. Bieszczady otwierają nowy sezon i liczą, że będzie wyjątkowy. Marek Winiarski.
Bieszczady po zimie całkiem udanej pod względem turystycznym już przestawiły się na amatorów wypoczynku wczesną wiosną. Dla niewtajemniczonych to okres bezruchu, tymczasem bieszczadzki biznes nabiera rozmachu i z łatwością można to zauważyć.
Pierwszy w tym roku rejs statkiem spacerowym po Zalewie Solińskim odbyli turyści z Krakowa i Rzeszowa. Sezon zainaugurował motorowiec Werlas, cumujący w porcie Solina.
Jest to pierwszy dziewiczy rejs w tym roku. Płyniemy 50 minut, trwa rejs i tak będziemy pływać do końca października.
Wycieczkowicze opłynęli południową odnogę Zalewu Solińskiego, czyli ponad 80 km linii brzegowej. Do niedawna wiele zatok było tu jeszcze skutych lodem. Dziś o zimie przypominają ośnieżone szczyty bieszczadzkich połonin.
Nigdy nam się nie zdarzyło, żeby o tej porze była taka pogoda. Z reguły czekaliśmy do weekendu majowego, ale tym razem udało się wcześniej.
Przyjechaliśmy po to, żeby odpocząć na łonie natury, poodpoczywać, popływać statkiem, pooddychać świeżym bieszczadzkim powietrzem, wyciszyć się.
Krótko mówiąc, pogoda wprost wymarzona do kąpieli słonecznych, ale też dla miłośników windsurfingu, zwłaszcza gdy na wodzie nie ma jeszcze rowerków wodnych i żaglówek.
Prognozy wiatrowe pokazywały, że będzie troszeczkę więcej wiało, ale przynajmniej mamy ładną pogodę, ładne słońce, jest cieplutko, także wystarczająco jak na pierwszy raz w tym sezonie.
Do pełni sezonu już szykują się woprowcy. Stałe dyżury nad Soliną rozpoczną w maju, teraz szkolą adeptów ratownictwa wodnego.
Zaczęliśmy kurs na sternika motorowodnego, dlatego że będziemy ratownikami wodnymi i właśnie kończymy kurs przygotowawczy, bo chcemy podjąć pracę nad Soliną na wakacje taką sezonową, więc ten patent jest nam bardzo potrzebny.
Oprócz wymarzonej pogody pierwszych wiosennych turystów przyciągnęły w Bieszczady atrakcje dostarczające adrenaliny, na przykład wyprawy kładami.
Nie zabrakło też amatorów szybownictwa i lotów awionetkami.
Zrobiliśmy mężowi prezent urodzinowy, bo zawsze marzył, żeby pojechać w Bieszczady. No i jesteśmy.
Będzie latał.
Będzie latał dzisiaj. Zmusimy go do tego, żeby te Bieszczady obejrzał z góry, z lotu ptaka.
Te i inne atrakcje z roku na rok wzmacniają turystyczną markę Bieszczadów. To z kolei przekłada się na rezerwację miejsc w hotelach i pensjonatach.
Od kwietnia praktycznie już teraz do końca sezonu, czyli do końca września, mamy obłożenie w granicach 90%. Pojedyncze pokoje jeszcze zostają.
Według szacunków w sezonie letnim w Bieszczadach wypoczywa około 250 tysięcy turystów. Co najmniej drugie tyle odwiedza je podczas wycieczek weekendowych.
Sezon rozpoczęli też motocykliści, nie tylko w Bieszczadach. Blisko 2000 miłośników jednośladów przyjechało dziś do Rzeszowa. To doskonała okazja, żeby przypomnieć o bezpieczeństwie. W ubiegłym roku na drogach regionu zginęło 19 motocyklistów, a 111 zostało rannych.
Wśród setek motocyklistów z całego Podkarpacia, którzy zjechali dziś pod rzeszowską halę Podpromie, by wspólnie powitać wiosnę i rozpocząć sezon, był pan Zdzisław. Swoją przygodę z motocyklami rozpoczął ponad 40 lat temu.
Już od młodych lat. To już od małego tata mój już jeszcze tego, może nie chodziłem, tato już motorem miał, już mnie na motor kładli, my jeździli i to tamto. No stąd to zarażony jestem. <laughs>
A to, co amatorów motocykli pociąga w ich maszynach najbardziej, to
Ten dźwięk, prędkość, adrenalina.
Wolność, grandzenie na mieście, można się przejechać, poszaleć.
poszaleć byle z głową, bo otwarcie sezonu motocyklowego to doskonała okazja, by przypominać o bezpieczeństwie i odpowiedzialności na drodze. Nie od dziś wiadomo, że spora część kierowców samochodów ma nie najlepszą opinię o zachowaniu miłośników jednośladów.
Mało bezpiecznie. Często zdarza się, że niestety nie przestrzegają przepisów odległości pomiędzy pojazdami poprzedzającymi.
Uważam na motocyklistów, ponieważ no, nie wiadomo, z której strony może wyjechać i dlatego obserwuję i lusterko z prawej, z lewej. Także staram się motocyklistów na motocyklu uważać.
A myśli pan, że oni jeżdżą bezpiecznie?
No nie wszyscy.
Z drugiej strony wygląda to tak.
Walka kierowca motocykla, kierowca samochodu trwa od zawsze i no oczywiście zdarzają się kierowcy, którzy nie uważają na motocyklistów. Jest to dosyć przykre, bo trochę świadomość trochę jest za niska wśród kierowców samochodów. Może to jest po części winą wielu wypadków.
Kierowcy najczęściej nie widzą motocykli. To, że przeciskamy się przez światła, nieraz jest odbierane jako, że musi być szybszy. No, korzystamy z tego, że jesteśmy mniejsi, dlatego przyciskamy się na początek świateł, nie stoimy w korkach. No.
I choć wydaje się, że istnieje bardzo proste rozwiązanie na zażegnanie tego konfliktu,
Zasada ograniczonego zaufania zawsze powinna gdzieś tam być z tyłu głowy, ale no jedni i drudzy powinni uważać.
A winnych powodujących wypadki należy szukać po obu stronach. Na drogach wciąż nie brakuje motocyklistów, którzy brawurę i brak doświadczenia przypłacają życiem.
Od wolności do tragedii jednak jest bardzo blisko. Kierując samochodem, mamy zawsze przed sobą jeszcze karoserię, jeszcze pojazd, natomiast obudowę pojazdu, natomiast motocyklem kierując, no nie chroni nas nic. Nic. Jeżeli jest jeszcze ubiór, to pół biedy, jeżeli tego ubioru nie ma, dżinsy, adidasy, no tutaj już mówimy o poważnym zagrożeniu życia i zdrowia.
Dlatego policjanci szczególną uwagę zwracają na stan techniczny motocykli, hamulce, oświetlenie i odpowiednie ogumienie oraz, co oczywiste, na prędkość i uprawnienia do prowadzenia jednośladów. Tylko w zeszłym roku na Podkarpaciu doszło do 131 wypadków, w których śmierć poniosło 19 motocyklistów, a 111 zostało rannych.
Dziś 2 kwietnia, rocznica śmierci papieża Jana Pawła II. Dla wielu z nas data ważna, przypominająca pontyfikat, który zmienił świat. W Kańczudze do miejscowego kościoła uroczyście wniesiono dziś relikwie świętego Jana Pawła II. Podarował je kardynał Stanisław Dziwisz. Uroczystościom przewodniczył arcybiskup Józef Michalik. Wspominał chwile spędzone w Rzymie z polskim papieżem.
Wniesienie relikwii krwi świętego Jana Pawła II do kościoła świętego Michała Archanioła to dla Kańczugi historyczna chwila. Wierni uważają je za cenny znak i pamiątkę świętego naszych czasów.
Jest to znaczenie ogólnoświatowe wręcz i dla nas jest to bardzo duże wydarzenie.
Mam nadzieję, że w sposób szczególny będzie wstawiał się za nami, za naszą parafią.
Bardzo się cieszymy, że dzięki zaangażowaniu naszego księdza proboszcza udało się te relikwie do naszej świątyni sprowadzić.
Relikwie podarował parafii kardynał Stanisław Dziwisz, który osobiście zaprosił kańczuckiego dziekana do Krakowa po odbiór tej cennej pamiątki.
Kościół dzieli relikwie na kilka kategorii. Akurat krew stanowi kategorię pierwszą, najważniejszą, jeśli chodzi o relikwie, dlatego z wielką radością i z taką estymą przyjmujemy ten moment i ten dar.
Relikwiarz, czyli metalowe etui, ufundowali policjanci z powiatu przeworskiego. W czasie uroczystości w kościele w Kańczudze modlili się za policjantów zamordowanych przez Sowietów wiosną 1940 roku w Katyniu i Miednoje w 77. rocznicę zbrodni, ale też za współczesną policję.
Tą uroczystość traktujemy w kategoriach pamięci. Pamięci wobec policjantów II Rzeczypospolitej, którzy zostali zamordowani w katowniach NKWD w sowieckiej Rosji. Już dzisiaj wiemy, że tych policjantów z terenu Powiatu przeworskiego było 17.
W czasie homilii arcybiskup senior archidiecezji przemyskiej Józef Michalik wspominał wspólne chwile spędzone ze świętym Janem Pawłem II w Rzymie.
Często robił mi egzamin, na przykład z czego? Egzamin ze znajomości nawet topograficznej Polski, geograficznej, Bieszczadów. A byłeś tam, a tam ta kapliczka jeszcze stoi, a byłeś na górze Jasiel na przykład, a wiesz, gdzie leży?
Arcybiskup wspominał Ojca Świętego jako obrońcę życia, małżeństwa i rodziny, ale też wiernego przyjaciela, który miał niezwykły dar zapamiętywania poznanych ludzi, a do końca swoich dni był bardzo gościnny. W Watykanie codziennie odwiedzały go tłumy osób z całego świata.
W czasie 27 lat pontyfikatu papież Jan Paweł II kilka razy był w naszym regionie. Wizyta w Rzeszowie w 1991 roku zaowocowała powołaniem nowej diecezji rzeszowskiej. Papież Polak był również w Przemyślu, Lubaczowie, Krośnie i Dukli.
2 czerwca 1991 roku Ojciec Święty Jan Paweł II na Błoniach w sąsiedztwie dzisiejszej katedry rzeszowskiej mówił o dekalogu. Wskazywał na pułapki i zagrożenia, jakie dla Polaków niesie nowa rzeczywistość. Było to już po obradach Okrągłego Stołu, kiedy przy władzy był obóz Solidarności. Do tłumu liczącego ponad 600 tysięcy osób mówił: bądź chrześcijaninem naprawdę, nie bądź chrześcijaninem byle jakim. W Rzeszowie Jan Paweł II beatyfikował biskupa Józefa Sebastiana Pelczara, patrona diecezji. W Przemyślu po raz pierwszy w historii polskich pielgrzymek spotkał się z wiernymi i duchownymi kościoła obrządku bizantyjsko-ukraińskiego. W czasie tej samej pielgrzymki w Lubaczowie, rozwijając myśl trzeciego przykazania, powiedział, że państwo powinno chronić wolność sumienia wszystkich swoich obywateli, bez względu na to, jaką religię lub światopogląd wyznają. W 1997 roku Ojciec Święty odwiedził Duklę i Krosno. Było to w czasie szóstej pielgrzymki do Polski. Papież mówił o Eucharystii, międzyludzkiej solidarności, miłości, służbie, modlitwie i świętości życia. Wówczas wyniósł do godności świętego błogosławionego Jana z Dukli. W Krośnie wspominał m.in. bieszczadzkie i beskidzkie szlaki, którymi wraz ze studentami oraz przyjaciółmi chodził za czasów biskupich i kardynalskich. W 1999 roku Jan Paweł II odwiedził Sandomierz.
Jego matka rzekła do niego: Synu, czemuż nam to uczynił?
Hasłem tej pielgrzymki było Bóg jest miłością, a tematem przewodnim 8 błogosławieństw. Na spotkanie z papieżem w Sandomierzu przybyły tłumy wiernych z Podkarpacia.
Liturgia dzisiejsza wspomina
Dziś Światowy Dzień Świadomości Autyzmu, choroby, której nie widać na pierwszy rzut oka. O tym, że co setna osoba jest autystyczna, przypomniał dziś specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy nr 1 w Przemyślu. W Rzeszowie dzięki inicjatywie niepublicznego przedszkola Niezapominajka rodzice mogli poradzić się ekspertów i sprawdzić, jakie są propozycje edukacyjne dla dzieci z autyzmem.
Jesteśmy tutaj, tak, żeby uświadomić, że autyzm jest wśród nas. No, szacunki mówią, że około 1% ludzi na świecie, populacji jest dotkniętych tym zaburzeniem. Więc jakby tak, no poszerzenie świadomości, tak, na ten temat. Wiele rzeczy jest po prostu nierozumianych, tak, no, pod pojęciem autyzmu ludzie jakby diagnozują, widząc takie, a nie inne zachowania dzieci, inne jakby schorzenia.
Dzieciaki mają trudności generalnie w komunikowaniu się, w budowaniu relacji oraz mają takie trudności wynikające z ich niedoskonałości wyobraźni, tak? Czyli ich zabawa jest bardziej uboga, często tej zabawy trzeba ich nauczyć. Natomiast jeżeli proces terapii jest dobrze zaplanowany, jeżeli jest prowadzony systematycznie i jeżeli terapia jest spójna ze środowiskiem domowym, to naprawdę nasze doświadczenie pokazuje, że dzieciaki mogą fajnie funkcjonować.
Do Doliny Górnego Sanu w Bieszczadach wróciły żubry. Stado liczące 10 sztuk zostało właśnie wypuszczone na wolność z zagrody adaptacyjnej. Zwierzęta spędziły w niej kilka ostatnich tygodni. Część z nich ma założone obroże telemetryczne, dzięki czemu leśnicy będą mogli wiedzieć, gdzie są żubry.
W nowym stadzie są żubry z zagrody pokazowej w Mucznem oraz te żyjące na wolności w nadleśnictwie Lutowiska. Wszystkie zostały zbadane przez weterynarzy, ale najtrudniejsze było ich złapanie i transport. Dorosłe żubry ważą bowiem nawet kilkaset kilogramów. Leśnicy do minimum chcieli także zmniejszyć stres zwierząt.
No, mamy tylko 3 klatki, do których możemy odłowić te sztuki. I też no, nie chciały wchodzić wszystkie razem, nie? Dlatego trwało to dosyć długo, ale się udało je odłowić i przywieźć tutaj do zagrody adaptacyjnej w Sokolikach.
Tu żubry spędziły kilka tygodni, by miały czas oswoić się z nowym miejscem i stadem. Leśnicy dokarmiali je, ale żeby ograniczyć kontakt z człowiekiem, pojawiali się tu tylko raz na 3 dni. Teraz, kiedy nadeszła wiosna, zwierzęta można było wypuścić z zagrody. Miejscem ich nowego życia będzie Dolina Górnego Sanu.
Tam będą miały spokój, nie będą narażone na Sytuacje związane z kontaktem z ludźmi i ludzie będą bezpieczni, bo jednak te żubry z zagrody całe życie swoje miały kontakt z człowiekiem, w związku z tym nie wiemy, jak się będą zachowywały.
Żubry wróciły do Doliny Górnego Sanu po 3 latach. Poprzednie żyjące tu stado trzeba było wyeliminować z powodu gruźlicy. U dzikich zwierząt nie da się jej leczyć, a chore zwierzęta zagrażały także innym gatunkom żyjącym w Bieszczadach. Nowe i zdrowe stado liczy 10 żubrów. 3 mają założone na szyję obroże telemetryczne, dzięki którym leśnicy będą mogli obserwować zwierzęta.
Jeżeli to stado się zadomowi, no to wtedy możemy myśleć o takim wypuszczaniu do tego stada kolejnych zwierząt, ale będą to zwierzęta młode, które dołączą do stada i będą szybko przez to stado przyjęte.
W Bieszczadach żyje około 350 żubrów. To największe na świecie stado rasy górskiej białowiesko-kaukaskiej. Hodowlane sukcesy podkarpackich leśników i naukowców spowodowały, że ich doświadczeniami interesują się przyrodnicy z wielu państw chcących sprowadzić do siebie bieszczadzkie żubry. Tak jest m.in. w przypadku Bułgarii.
Czas na sport. Siatkarze Asseco Resovii wygrali wczoraj we własnej hali z Zaksą Kędzierzyn-Koźle 3-0. Rzeszowianie z drugiego miejsca awansowali do półfinału rozgrywek o Mistrzostwo Polski i do końca sezonu pozostały już tylko 4 mecze.
To był ważny mecz dla nas, bo to jest ten ostatni test przed półfinałem.
Co najważniejsze, zaliczony w bardzo dobrym stylu, choć Zaksa już wcześniej miała zapewniony awans z pierwszego miejsca, to jednak wygrana z dominatorem ligi bez straty seta robi wrażenie, także na trenerze Zaksy.
Resovia play very well.
Resovia zagrała bardzo dobrze, wychodziło im wszystko, co jest fundamentem tej gry.
Very intense, good intensity in all the fundamentals, serve, defense, attack.
Zagrywka, obrona i atak. A my dziś nie zagraliśmy dobrze.
And Zaksa today not play very well.
Z naciskiem na dziś, dodał trener gości. Wszystkie karty trzeba będzie odkryć w półfinale, a te mają ruszyć za tydzień. Resovia dziś pozna rywala, prawdopodobnie będzie to Skra Bełchatów. Wtedy Zaksa zmierzy się z Jastrzębskim Węglem.
Nie ma gdybania, po prostu na kogo natrafimy, z tym będziemy walczyć do upadłego.
Walka o medale rozegrana będzie w nowej formule. Półfinały i finały rozstrzygać się będą w dwóch meczach. W przypadku remisu zdecyduje złoty set.
Ten system jest troszeczkę jak Liga Mistrzów, to masz jeden bardzo dobry dzień, to możesz wygrać, albo masz jeden źle i potem masz bardzo dużą presję.
Gośćmi specjalnymi wczorajszego meczu byli weterani misji wojskowych, a na Telebimie wspomniano m.in. starszego chorążego Jana Kiepurę, który zginął na misji w Afganistanie. Mecz oglądał jego syn, Gniewko Kiepura, któremu Jochen Scheps oddał statuetkę najlepszego gracza meczu.
Mieleccy szczypiorniści w meczu z Zagłębiem Lubin zawiedli na całej linii. Zwycięstwo dałoby im awans do play-off. Po przegranej 24-27 rywale zbliżyli się do Stali na jeden punkt różnicy w tabeli Superligi.
Do przerwy to było wyrównane spotkanie. Początkowo jedną, dwoma bramkami prowadziła Stal, ale po pierwszych 30 minutach lepsi byli gracze z Dolnego Śląska. Zagłębie prowadziło 13-12. Na początku drugiej połowy powiększyło tę przewagę do 4 bramek. Pościg Stali sprawił, że gospodarze zniwelowali straty zaledwie do jednego celnego trafienia, ale końcówka należała do gości. Zagłębie wygrało w Mielcu 27-24.
Niestety w drugiej połowie straciliśmy kilka bramek z rzędu na początku drugiej połowy i potem w trakcie meczu, kiedy próbowaliśmy dogonić Zagłębie, coś nas spękało i ponownie nam odskakiwali. Nie potrafiliśmy tych strat odrobić.
W pierwszej lidze po zaciętym meczu Czuwaj wygrywa z Ostrowią, zwycięstwa także naszych drugoligowców z Przeworska i Jarosławia.
Teraz 22. runda rozgrywek piłkarskiej trzeciej ligi. Jak już informowaliśmy, w emocjonujących derbach Rzeszowa wygrała Resovia, ale na miano rycerzy wiosny solidnie pracują Krośnianie. Karpaty odniosły czwarte zwycięstwo, pokonując w Ostrowcu lidera rozgrywek KSZO 3-1.
Mecz w Ostrowcu rozstrzygnął się w ostatnim kwadransie. W 76. minucie Rafał Gil wykorzystał rzut karny i gracze lidera rozgrywek prowadzili 1-0. Ale Krośnianie mieli zabójczy finisz. Do remisu 2 minuty później doprowadził Jakub Mordec, popisując się celnym strzałem za linii pola karnego. W 90. minucie wprowadzony chwilę wcześniej Patryk Pelc zachował najwięcej zimnej krwi w zamieszaniu podbramkowym i Karpaty prowadziły 2-1. Gospodarze rzucili się do odrabiania strat, ale zostali skontrowani przez podopiecznych trenera Adama Fedoruka. Asystował Jakub Mordec, na strzelcem bramki dającej Krośnianom zwycięstwo 3-1 został Dawid Cempa.
Potem jak obserwowałem, jak przeciwnik strzela bramkę i to były chyba 15 minut, które jakby zbudowały nowy zespół. No pokazaliśmy ogromne zaangażowanie, pokazaliśmy, że można połączyć umiejętności z charakterem i zdobyliśmy 3 bramki, dlatego gratuluję niesamowicie zespołowi.
82. derby Rzeszowa dla Resovii. Strzelcem bramki dającej zwycięstwo 2-1 gospodarzom był Szymon Kaliniec. To była 50. minuta meczu. Później na miano bohatera derbów zasłużył bramkarz Resowiaków Marcin Pietryka, który świetnie bronił groźne strzały rywali.
To był 82, wiadomo, mój rocznik 82, trochę tych latek było i cieszymy się z tego, bo dawno żeśmy się nie cieszyli. Ostatnio na jesień mieliśmy remis, chcieliśmy wygrać. Nie udało się, ale cieszymy się z tego.
Resovia awansowała na trzecie miejsce w tabeli i do lidera z Ostrowca traci 6 punktów. Stal po porażce w derbach spadła na piątą pozycję. W pierwszej lidze zwycięstwo Mielczan w Głogowie. Nasi drugoligowcy z Tarnobrzega i Stalowej Woli niestety bez punktów.
Jeszcze na koniec uzupełnienie do informacji siatkarskiej. Resovia na 100% w półfinale zagra ze Skrą Bełchatów. Kończymy aktualności. Za chwilę prognoza pogody. Bardzo jestem ciekaw, jak się zacznie nowy kwietniowy tydzień. Miłego, spokojnego wieczoru i do zobaczenia.